Cześć, z tej strony MrTransmetal 666 znowu nadaje. Dzisiaj znowu wałkujemy temat, zagadnienie Gundam, Mobile Suit Gundam, czyli bojowe roboty, ogromne bojowe roboty z Japonii, można powiedzieć, no bo stamtąd się wywodzi. Przed Wami dzisiaj mamy znowu skala 1 do 144, czyli skala, która tak naprawdę ma do zaoferowania bardzo wiele za dość niewygórowaną cenę. Przed Wami dzisiaj model GNX 60 chyba BT, GN chyba seria X, oczywiście od Bandai. Jakże może być inaczej? Illustrated by Mechanika, bla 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 bla. Boczna strona, co nasz Gundam ma do zaoferowania. Akcja, pozycje, co możemy jeszcze osiągnąć. Co to mamy z tej strony? Jeszcze jedno pudełeczko, znaczy druga strona pudełeczka, front, kilka poz. Fajne są te podstawki, muszę kiedyś sobie takie zapodać, no ale nieważne pudełko, ważna nasza postać Gundam w skali 1 do 44. Bardzo ciekawa postać, bardzo ciekawy Gundam. Przede wszystkim fajne jest to, że ma takie dodatkowe, można by to nazwać, można to nazwać takimi piórami. Ponieważ, znaczy pióra to może lekko przesadzone, ale takie delikatne, cholera nie wiadomo jak to nazwać. Wydaje mi się, że to pomaga mu latać chyba w przestrzeni kosmicznej, bo to też jest kolor, który ewidentnie zapodaje i muci się w przestrzeni, chociaż myślę, że nie tylko w przestrzeni, bo na Ziemi pewnie też nieźle sobie radzi. To tak, zacznijmy od tego, że tak, ta broń, którą on tutaj dzierży w ręce, niestety jest podwójna, to znaczy niestety ja ją skleiłem, ponieważ wcześniej była urwana, bo Gundama dostałem już złożonego, ja go nie wycinałem, tylko można powiedzieć dokończyłem robotę. I tutaj broń jest krótka, odcina się ten po prostu kawałek tu w tym miejscu i on ma taką krótką broń, a to jest dopinane. No ja to już spiąłem na stałe, żeby była jedna wielka, potężna giwera. Także bardzo też sympatyczna sprawa, nieźle to daje radę, że tak powiem. No, trochę to wypada, ale to nic. On sobie może to tak fajnie, słuchajcie, trzymać. O, wdzierżyć w ręce, coś takiego. Także dość kozacko to wygląda, taka wielka giwera.
No cóż, oprócz Givery co on jeszcze może trzymać? Oczywiście nie może zabraknąć mieczy świetlnych, Beat Saberów, Jedi atakuje, oczywiście ma dwa miecze. Generalnie to powiem Wam szczerze, że nie wiem, gdzie one się chowają. Nie dopatrzyłem, powiem szczerze, jeszcze tego. Szkoda, za to bardzo przepraszam, ale wydaje mi się, że ono chyba nie ma miejsca na to, żeby generalnie schować sobie te miecze. Dla porównania skala, już przedtem w sumie robiłem porównanie, ale pokażę, to jest skala 1:44. Tu mam pierwszego Gundama RX 78 chyba 2, wersja K2, 1 do 100. Tak to wygląda. Ta skala ma bardzo dużo zaoferowania. Jak przed chwilą właśnie rozmawiałem z jednym z moich widzów, też uważam, że skala 1 do 100 jest świetna, 1 do 60 zajmuje miejsce, ale też jest fajna. No ale tutaj chodzi mi o to, że cena jest znacznie rozsądniejsza. Dla porównania jeszcze wcześniej pokazywany model w moich reckach, też skala 1 do 44, tylko ten jest troszeczkę bardziej taki zbrojny, ale też bardzo fajny. Włącznie oczywiście, ale dzisiaj mówimy o tym przyjacielu, czyli o, muszę się podeprzeć książką, GNX seria GNX-60BT. Także cóż, no fajny Gundamik, fajnie zrobiony, nie ma dużo takich pierdół. Mówię, te skrzydła takie, że tak to nazwę, będą chyba mu pomagały. Myślę, że na 100% właśnie w walce. No, kokpit niestety się mu nie otwiera, a tutaj ma jeszcze takie ruchome, te boczne pióra, ja to tak będę <laughs> nazywał, ale takie jakby chyba stateczniki lotu, no ciul wie jak to znać, jak to na to mówić. To jest fajne, ta ręka cała tułów jest bardzo ciekawy, słuchajcie, ma tu takie boczne takie jakby no groty, nie wiem, pewnie jak taranuje bokiem, to też myślę, że mógłby przeciwnikowi nakopać do dupy. <laughs> Z tyłu jest ciekawy, bo tutaj Gundam Exia ma też podobną to takie zakończenie jakby. No i tutaj też ewidentnie widać, że to jest lotka, czyli ten taki odrzut, czyli coś, co na pewno pomaga mu zasuwać w przestrzeni kosmicznej. Tutaj to wcięcie w talii jest bardzo charakterystyczne, takie dość cienkie. Mi się tutaj chyba coś, widzę, nie złożyło do kupy, ponieważ jedno jest krótsze, drugie jest dłuższe. Druga strona. I teraz dopiero to widzę. Nie wiem, dlaczego akurat się tak stało, że... Aha, nie, czyli to jest wszystko ok, tylko jest tutaj ruchoma ta część. Dobra, teraz tak na szybkiego... A, słuchajcie, jeszcze zapomniałem jednej rzeczy. On ma bardzo, bardzo sympatyczną tarczę, którą można część swoich ruchów, chwytów bierze zdecydowanie na siebie, więc cóż, fajną rzeczą jest to, słuchajcie, że naprawdę pozowalność tych małych robocików jest no naprawdę dość duża i zamówię zbyt niewielkie pieniądze, bo to jest w granicach 70-80 zł. Dzisiaj na naszym Allegro patrzyłem, jest nawet kilka Gundamów w bardzo fajnej cenie, właśnie 1,44 skala.
Można zdobyć bardzo sympatyczny produkt z bardzo porządną pozowalnością, czyli punkty artykulacji są całkiem, całkiem. Więc generalnie powiem Wam, że naprawdę ta skala też ma bardzo, bardzo dużo zaoferowania niż to, co w rzeczywistości się wydaje. Oczywiście zależy wszystko od modelu, ten jest trochę zbajerowany, ale jak najbardziej punkty artykulacji są, słuchajcie, spójrzcie. Tutaj rusza się cały bok, włącznie z ramieniem, przedramieniem i resztą. Oczywiście tu wszystko ładnie kręci się, kręci się w bicepsie. Tutaj 90 stopni łokieć, no i oczywiście ręka tutaj. To jedyne wkurzające, słuchajcie, to, że żeby coś włożyć na przykład większego, to możecie wyciągnąć, a później to wsadzić z powrotem i to daje nam wielką, taką fajną radochę, całość. Wkładając to, można to wziąć i zakleić, jako później może być ciężko w włożeniu broni, ale trzeba sobie przewidzieć, co ewentualnie chcecie, żeby wasz Gundam taszczył, więc tutaj wszystko zależy tak naprawdę od Was. Tutaj tułów też, słuchajcie, o, tyle jest luzu, tułów też bardzo fajnie się kręci. O, słuchajcie, coś wypiąłem. Kurde, coś wypiąłem. Nieźle. Wpadka na antenie. <laughs> Nie, no wypiąłem na pewno, bo to lata, ale widzę, że jednak nie wyskakuje. To być może, że to jednak trzeba jakoś tam chyba wsadzić do środka. Dobra, nie będę się z tym teraz męczył. Niech sobie na razie wisi. Dalej, lecimy nogi. Nogi są nie do końca, bo te stawy są kulowe. No szpagatów niestety nie zrobimy, ale myślę, że tyle, ile jest, wystarczy. Noga, o, słuchajcie, spójrzcie, noga się kręci tutaj tak w bok. Może przesunę to nasze umówione wcześniej pióro. Tu 90 stopni. O, widzicie, odpadają części. Musiał to lepiej zamontować. Też także zginka bez problemu. Nawet za bardzo. Tutaj jest części ruchome po to, żeby właśnie noga mogła sobie spokojnie pracować. Także ukłon w stronę Bandai za przemyślane rozwiązania. Do tego mamy stopę. Stopa jak najbardziej ruchoma w każdą stronę, do przodu, do tyłu, na boki też bez problemu się rusza, więc to też dużo, dużo daje. Także cóż, mili Państwo, naprawdę fantastyczna figurka, oczywiście ze świata gigantycznych robotów, Gundamów, seria 1/44. Polecam gorąco, fajny modelik, naprawdę. A, jeszcze zapomniałem o głowie, ale głowa niezbyt dużo lata. Oczywiście jego można ulepszyć, mam tutaj na myśli to, że można się bawić w Gundam markery, czyli wszystkie inne takie pierdoły, ulepszenia, dopieszczania, poprawianie konturów, linii, naklejki, w ogóle farbki są tak samo, także naprawdę można świetnie się bawić, ale powiem szczerze, że to trochę już dla mnie za dużo i ja się akurat w to bawił nie będę, także jeżeli ktoś może, to czemu nie i ma na to ochotę, to zawsze można sobie swojego Gundama dopieścić, stuningować, dopakować. To tyle, trzymajcie się ciepło, bo w Tarnowie w cholerę śniegu pada, zresztą dalej. Przed chwilą wróciłem z pracy, także jak ktoś nie odśnieżył auto, to chyba najwyższa pora na to, żeby to zrobić, bo jutro mu zamarznie. <laughs> Dobra, to tyle. Trzymajcie się ciepło. No i do następnego zobaczenia. Strzałeczka.